Witajcie drodzy widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny na kanale, moi drodzy. Dzisiaj taki, można powiedzieć, specjalny film, bo wybrałem się do siebie tutaj na targowisko i powiecie, kurczę, Tedson, targowisko jest wszędzie, w Polsce też jest, nie? <laughs> Ale tutaj, moi drodzy, to jest fajne, że y, możecie kupić właśnie te, powiedzmy, holenderskie rybki, czyli te haringi, y, oprócz tego też właśnie kibbeling, czy właśnie tam lekkerbek. Ja so tam nie omieszkam sobie, żeby coś takiego kupić, wam to pokazać, zademonstrować. E, I moi drodzy, co jeszcze? Widzicie, mam dzisiaj mikrofon, czyli jest troszeczkę inaczej, a to dlatego, że wykonuję po prostu zlecenie dla swojego klienta. No i to już niebawem pewnie się dowiecie. <laughs> Dlaczego akurat tak. Ale co, ja nie przedłużam i zapraszam na dzisiejszy odcinek. I tak, moi drodzy, kibbelingi są. Chciałem też wziąć jeszcze inne rybki, no ale nie przejem tego, bo to i tak, o, widzicie, jest duża bardzo porcja. Także jest właśnie fajnie. Tutaj mamy do tego sosik, bo można było wybrać. Ja wybrałem oczywiście sobie czosnkowy. No i co? Pokażę wam, jak to wygląda jeszcze ta rybka tutaj. Zobaczcie sobie. Mega, nie? Fajnie. Paniereczki dużo nie ma. Pokażę wam jeszcze na innym. O, i to takie kawałeczki właśnie rybki. No. To jest fajne, że duża porcja. Są tego.
Są, jak mogliście zauważyć, są różne wielkości tego. No i ja wziąłem właśnie tą małą. To jest mała i powiem wam, że taka mała w zupełności wystarczy. Jak ktoś nie ma pomysłu na obiad, co nie wspomniałem, to jak u mnie tutaj targowisko jest w Waalwijku w środę. W innych miastach w Holandii jest na pewno to mm, w innych dniach. Wiem, że tam w, na, w tym, na Nord Holland tam bodajże, bodajże chyba są w, w piątki czy w soboty. Mówię, ja już nie wiem, bodajże, bodajże się powtarzam. Jest trochę zimno jednak. Myślałem, że pogoda dopisuje, ale nie. Ale co? Polecam wam, moi drodzy, korzystać z tego. Kupujcie właśnie takie rybki. Kibbeling i lekkerbek to są, powiem wam, chyba jak dla mnie osobiście dwie najlepsze rybki, żeby właśnie mm, poczuć ten taki holenderski smak, że tak powiem. <laughs> Dobra, ja was nie zanudzam. Jem tutaj do końca. No i idę dalej robić zlecenie do swojego klienta, bo troszeczkę pracy mnie czeka. Ale wszystkiego się dowiecie w swoim czasie. Ok, moi drodzy, pamiętajcie o tym, by subskrybować mój kanał. Do zobaczenia w następnych moich filmach.
Hej, drogi widzu, super, że dotarłeś tutaj ze mną do końca. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij tam na dole przycisk subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. Daj łapkę, napisz komentarz. Do zobaczenia w następnych moich filmach. Tutaj po bokach też się pokazują miniaturki. Do zobaczenia, hej!